Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym wam powiedzieć, że przygotowałem dla was giveaway na stronie Hellcase na 200 dolarów. Wystarczy wpisać tutaj ten kodzik, wpłacić 5,5 dolara i otworzyć skrzyneczkę Suncase. No i dołączacie, bierzecie udział, macie do wygrania 200 dolarów. Przygotowałem dla was takie skiny, m.in. koskę czy Digla Print Stream, także zachęcam. Oczywiście macie link w opisie, łapeczka w górę z dzwonkiem i lecimy do odcineczka. Siema, siema, witam w tym odcinku z Hellcase'a na moim kanale. Następnie wejdźcie w kod promocyjny, wpiszcie kodzik Grabidal18, daję wam 10% do wpłaty oraz 70 centów na sam start. Oczywiście przepraszam za katar, bo dalej jestem chory, więc troszkę może to utrudniać odcinek, ale mam nadzieję, że wam się tak czy tak spodoba i zostawicie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem. No i wpadajcie też na konkursik, do którego macie link w opisie, który widzieliście w intrze odcineczka, wpadajcie na Discorda, oczywiście wszystko macie w opisie, jak zawsze wszystko w opisie. No i macie też darmowy konkurs na Hellcase, więc możecie sobie dołączyć, tak jak ja teraz, AWP Fever Dream i mogę sobie wygrać, wy też sobie możecie wygrać, także zachęcam, bo chyba codziennie jest tutaj giveaway jakiś za darmo, więc naprawdę spoko, jest też evencik. No my za dużo punkcików nie mamy jak zawsze, bo mało otwieram tych skrzynek eventowych, ale wy oczywiście sobie możecie je nafarmić i tutaj możecie wbić sobie do koła. Akurat teraz nie ma losowania, bo no, ja to nagrywam o godzinie 6 nad ranem, więc no niestety, że tak powiem, no mało ludzi jest na stronie. W sensie dalej jest dużo, ale wiecie, no o 6 nad ranem no mało kto będzie kręcił kołem, więc dlatego sobie też odpuszczę. Dajmy sobie wszystko w generator skinów, 15 punktów, da nam jakieś pewnie 37 groszy, zawsze coś. Mamy sklep wydarzenia, gdzie za te punkty możecie kupić sobie skinka czy balansik, także spoko. Mamy skrzyneczkę Faceit, ale ją sobie odpuścimy. Mamy skarby z tokenów, jeśli wpłacicie tokeny, to na koniec eventu zdane miejsce, które zajmiecie, trzymajcie skina, jak przykładowo AWP Fade za pierwsze miejsce, czy jakaś koska, jakiś Hardened, bardzo spoko. No i mamy te skrzyneczki eventowe, to sobie otwórzmy 4 takie skrzynki na sam start. No i dzisiaj trzeba zrobić proficik, potężny, potężny proficik. Dzisiaj nie mam jakiegoś celu na odcinek, byleby zarobić, tak? Byleby zdobyć jakieś fajne skinki. 31 dolarów, dobra, zostawmy sobie to na razie. Bitwa o skrzynię, bitwa o skrzynię, lecimy sobie, lecimy od razu. Myślę, że damy sobie trochę tych skrzyneczek. Dajmy sobie tak. No i myślę, że coś takiego na 3 osoby całkiem spoko. 11 skrzyneczek, 400 dolarów prawie. No i lecimy, trzymajcie kciuki. Jeśli to przegramy, no to już praktycznie połowa budżetu za nami, więc nie będzie to za dobrze. Pierwsza skrzyneczka, ok, chyba AWP najlepiej. W StatTraku Minimal Wear 75 dolarów, bardzo fajnie. Tu widzę jakieś potężne koski, no ale nikomu nie spada, spada obrońca za 35 dolarów i tak w najlepszym stanie ze wszystkich, więc spoko. No i mamy fajne prowadzenie, byleby tego nie zwalić, Chatterbox będzie najdroższy, no ale to i tak nie jest dużo, ok. I zobaczmy, co tutaj po CZ-ce. Ej, drogie te CZ-ki, spoko, spoko. Jest całkiem, całkiem git póki co. Póki nie przegrywamy, to jest git. Tutaj Hyper Bestia 27 dolarów. Jest ok.
No tutaj Cyreksik będzie najdroższy, 20 dolców. No trochę nas dogania ten bot po prawo, ale nie jest źle, nie jest źle póki co. Tutaj Legion of Anubis, 8 dolarków, 8 dolarków. No i zobaczmy, co tu dalej, no i kasa spada, jest po nas. O, jeszcze wupka spada. Wszyscy nas wyprzedzili. Trzy skrzynki, proszę. No gdyby to była kosa. A, jeszcze 5-7 za 111 dolarów. No to GG. Ja nie wiem. Dlaczego zawsze na końcu i drugi 5-7? A, okej, to bez tetraka. I ostatnia skrzynka. No i GG. O, jeszcze AWP za 200. No nie wierzę. No i dlaczego nam chociaż ta ostatnia AWP nie spadła? Zostaliśmy zdominowani, po prostu zdominowani. Ja nie wierzę. Zawsze na końcu przegrywam. Dobra, trzeba się tu odbić, ta skrzynka jest na promocji, więc dajmy sobie coś takiego. 350 dolarów. Po prostu, no, musimy się odbić, musimy się odbić. Muszę jakieś fajne rękawiczki polecić, jakiś fajny skin z tej pierwszej skrzynki, bo inaczej, no, jesteśmy bez szans. Jesteśmy po prostu bez szans. Pierwsza skrzyneczka, uwaga, uwaga. I okej, ale chyba środek najlepiej. No okej, w miarę podobnie. I teraz jakieś dobre rękawiczki. Proszę, proszę, jakieś dobre, dobre rękawiczki. Chyba wygraliśmy, chyba że po prawo. Tak jest, zgarniamy to, odbijamy się totalnie, odbijamy się totalnie, mamy proficik. No ja uwielbiam tą skrzynkę Gloves, ja uwielbiam tą skrzynkę Gloves, mamy 1440 dolarów. No skrzyneczka Gloves to jest coś pięknego, coś pięknego. Jak ktoś nie widział poprzednich odcinków, to niejednokrotnie mi ta skrzynka oddawała. Więc myślę, że damy sobie jeszcze raz tą skrzyneczkę, myślę, że sobie damy. Czemu mielibyśmy sobie nie dać? Dajmy sobie troszkę tutaj skrzyneczek. To, dajmy to, dajmy to. Double boosta nie chcę. Cyk. I damy sobie tak. 606 dolarów, no całkiem sporo. Ale zawsze na trzech trzeba robić, no jak ktoś nie wie, to jak ktoś ogląda pierwszy raz odcinek, to ja zazwyczaj bitwy robię na trzy osoby, bo uważam, że jest to najlepsza opcja. I rękawiczki, proszę, jakieś fajne na sam start bitwy. No i dało gówno, niestety, chociaż i tak najlepszy drop, okej. No ja zazwyczaj robię na trzech, bo na czterech to jest za dużo, a na dwóch za mało, tak? Okej, tu dostaliśmy 170 dolarów, więc fajnie dropło, no ale niestety 290 dolarów MK, no nas niszczy. Trzy skrzynki do końca, jest 70 dolarów straty. No tutaj zależy od stanu wszystko. Okej, wychodzimy na prowadzenie. Proszę, żeby tylko nie przegrać tej bitwy, bo tu jest potencjał na fajny profit. No każdy będzie droższy, nie? No i przegrywamy. 34 dolary różnicy. Ostatnia skrzynka, proszę, daj coś dobrego. Proszę, proszę, proszę. No i P90 na pewno wygrał. A, to było tyle samo. No nie wierzę. O 33 dolary przegraliśmy. 33 albo 34. No to był potencjał, no naprawdę fajny zarobek. Dobra, dajmy sobie coś takiego. 699 dolarów. No albo odda, albo nie. Jeśli to odda, to jesteśmy zarobieni, tak szczerze. Tak szczerze to jest zdecydowanie Zdecydowanie bitwa o spory zarobek. To chciałem powiedzieć, bo no tutaj może potężnie oddać, proszę, daj jakąś fajną kostkę, no i panowa i dla każdego. A ja w najlepszym stanie, no ale to dużej różnicy nie robi. Tutaj jakaś fajna kostka, proszę, proszę, proszę. No jest lipa. Jest lipa, bo środek chociaż nie, dobra, jest dobrze. I proszę glovesy, żeby tylko nie zwaliły. Nawet dla każdego syf. Okej, chyba wygraliśmy, chyba że poprawa. Nie, o 8 dolarów. O 8 dolarów. Jakiego mamy pecha? Dobra, mamy tutaj punkciki za cashback, tak w ogóle, jeśli nie widzieliście, że są takie punkciki, no to są. Myślę, że otworzymy skrzyneczkę Shock 4 razy i mam nadzieję, że coś fajnego odda. No ale lipa się tutaj wydarzyła. No lipa, mieliśmy już taki fajny proficik. No ja nie wiem, co się tu wydarzyło. Kałaszek Redline może coś kosztować, reszta raczej lipa. Ile to będzie? 32 dolary, no to lipa tak czy tak. Mamy coś w ekwipunku? Raczej nie. Niestety nie mamy. Niestety nie mamy, więc trzeba się tutaj odbić i stać nas tylko na jedną rzecz. Stać nas na skrzyneczkę Gloves. Na 4 osoby. To jest nasza jedyna szansa na odbicie się. Ta skrzynka mnie zawsze ratuje. Poprzedni odcinek nawet w ogóle polegał totalnie na tej skrzynce, bo nas tylko i wyłącznie ona ratowała. No ale czy teraz uratuje? Proszę, proszę, jeszcze raz jakieś fantastyczne rękawiczki, proszę. Przegraliśmy, nie? Wygraliśmy! Ta skrzynka jest najlepsza, 1000 dolarów z powrotem. Dobra, uwielbiam skrzynkę Gloves. Uwielbiam skrzynkę Gloves. Skrzynka jest niesamowita. Dobra, robimy sobie coś takiego. 3 osoby. No i musi oddać, musi oddać. Chcę wyjść z dzisiejszego odcinka z profitem. Chcę wyjść z profitem. Proszę, proszę. I nowa Nitaji. To jest 700 dolarów. No glovesy by musiał jakieś wajsy polecieć. A na to nie liczę nawet. Oj, oj, jak tu poleciało. A, dobra, myślałem, że troszkę więcej. Dobra, no to na koniec myślę, że trzeba sobie zrobić tak. Myślę, że trzeba sobie zrobić tak nawet na 4 osoby. Lecimy po prostu. Po prostu skrzynka Gloves. Ja nic więcej nie mówię. No albo nie będzie profitu, albo będzie. Po prostu, no. Łapeczka w górę z dzwonkiem. Lecimy. Albo ostatnia bitwa, albo jeszcze tutaj zrobimy jakiś profit. Proszę, jakieś rękawiczki fajne. I zaczynamy chyba dobrze. No jednak nie dobrze. Myślałem, że one są droższe. I no tutaj jest syf totalny. I ostatnia skrzynka, proszę. Jakieś wybitne rękawiczki, proszę, za kilkaset dolarów. No i niestety. Niestety, niestety, niestety dzisiaj się nie udało. No ale skrzyneczka Gloves jest dalej najlepszą skrzynką na tej stronie. Polecam każdemu, bo no naprawdę daję. W ogóle jeszcze tak na koniec sobie sprawdzę tak dla ciekawostki, jakie to są procenty w ogóle. No, ja sobie te Vice'y trafiłem ostatnią. Ja trafiłem Battle Skirt chyba. Okej. No nie, nie są jakieś złe te procenty. Naprawdę fajnie oddaje ta skrzyneczka. Naprawdę fajnie oddaje. Także wpadajcie na Hellcase'a, wpadajcie na konkursik na Hellcase'ie, wpadajcie na Discorda. Dzięki za odcineczek, trzymajcie się, siema.